Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Patcha w pigułce. Serii, w której błyskawicznie przechodzimy przez patchnoty, skupiając się na najważniejszych zmianach, które będą miały największy impact na grę. I wyjaśniamy, co w trawie piszczy, jeśli chodzi o nadchodzącą metę. No dobra, bez zbędnego przedłużania lecimy, bo zmiany są kosmiczne. Na pierwszy ogień idą zmiany systemowe, a wraz z nimi zmiany augmentów, które już miały być wprowadzone w poprzednim patchu, ale nie działały. Czyli że jak masz, powiedzmy, dwóch strażników albo dwóch wizjonerów, ogólnie jakichś tam podwójnych drzewek, takie mniejsze brązowe te ulepszenia tych drzewek, no to wtedy nie możesz trafić emblematu strażnika, czyli w augmencie, czy emblematu wizjonera. Powinno działać w poprzednim patchu, ale działało tak, że miałeś tych dwóch strażników i ci czasem wypadał ten augment. Więc to jest takie ułatwienie do konsystencji, moim zdaniem na plus, ale słyszałem też, że wielu prosom się to nie podoba. No, musicie sami potestować, jak wam to działa. Mnie osobiście męczyło to, że czasem nie mogłem znaleźć jakiegoś ekonomicznego augmentu przez całą grę, albo właśnie trafiały mi się jakieś dwa emblematy, których w ogóle nie gram tych drzewek, więc moim zdaniem zmiana jak najbardziej na plus. No a druga sprawa, no to mamy tutaj encountery, tutaj pomieszane trochę, że te, które są takie niezbyt fajne, są zbuffowane, że są częściej się pojawiają, a te, które były za często, zostały trochę zmniejszona ich częstotliwość. Może chodzi o fajność, a może chodzi o to, że po prostu miały za duży wpływ na rozgrywkę. No to tutaj też musicie ocenić sami, ale ja tutaj z tego, co widzę, no to mi się podoba ta zmiana, bo jest dużo portali, które wolę nawet. No i przechodzimy do drzewek postaci. Skupmy się na największych zmianach, czyli na pewno są to dominatorzy i ich tarcza zwiększona na 4 i na 6 dominatorach. To jest dość spory buff. Powinni buffować tych dominatorów, a zobaczycie, co dalej jest zmienione, więc tutaj sobie to zakodujcie, że dominatorzy z Cassiopeją albo z, tutaj taki spoiler, z innymi carry mogą naprawdę działać. I możliwe, że to się pojawi nowy reroll. Tutaj enforcerzy, no to mamy HP Shield na 4 i 6 zbuffowany, na 8 enforcerach mamy tutaj nerfa, no bo jednak to jest trochę zbyt OP z augmentem, no i to delikatnie nerfią. I żeby ludzie częściej sięgali po to bez augmentu. Nie wiem, ja wolałem właśnie, jak ludzie po to sięgali z augmentem, ale dobra. Było faktycznie trochę zbyt broken. Emisariusze buff, jak najbardziej, przyda się. Chociaż ja osobiście w poprzednim patchu sporo grałem i dali mi sporo LP-ków. To czemu nie? Eksperymenty, klon tylko eksperymentów, więc tylko jak macie emblemat, dostaje kolejnego nerfa. Widać, że ten emblemat jest dalej zbyt OP, bo już nerfią go kolejny raz.
Ale jak macie możliwość, to dalej grajcie eksperymentami, jak najbardziej są silni. I tutaj kolejna wielka zmiana, czyli Pit Fighter, bardzo duży buff. Na szóstym poziomie heal zwiększony o 5%, to jest wbrew pozorom sporo. I True Damage na szóstym, na 6 i na 8 również zwiększony, zwłaszcza na 8 o 5%, no to to jest kosmos. No tutaj właśnie jest, można porównać Enforcerów z Pitfighterami, że Enforcerów w 8 znerfili, a Pitfighterów zbuffowali, bo byli zdecydowanie za słabi. No i Rebele również buffują na wszystkich poziomach HP, więc ja się cieszę, bo często grałem właśnie Rebeli jako takie dodatkowe drzewko. Fajnie, fajnie buffik, bo teraz, nie wiem, moim zdaniem to jest jakiś tam C czy B tier kompozycja. No i Wizjonerzy również nerfik na 6, ale minimalny. Myślę, że dalej będą silni, bo ten buff w poprzednim patchu był naprawdę kozacki. Lecimy dalej i nie zatrzymujemy się, bo natrafiliśmy na największą zmianę patcha, czyli Chembaronowie. O ja pierdzielę, co tu zrobili? No, moim zdaniem Chembaronowie w poprzednich dwóch patchach to była naprawdę niezdrowa mechanika, po prostu obrzydliwa. Obrzydlistwo, że nieważne jak się starasz, to czasem po prostu było tak, że komuś się trafił emblemat i po prostu ma gwarantowany top 1 w niektórych grach. I to właśnie jest wtedy no risk, high reward jakby. A oni chcą chyba zrobić z tego tak, żeby było high risk, high reward, ale <laughs> moim zdaniem spójrzcie na te zmiany. Przesadzili i teraz będzie high risk, no reward. Czyli przesadzili w drugą stronę. I co wygląda na to, że to jest martwe drzewko. Nawet Perfected Unleashed Toxins już nie stunuje, to jest akurat bardzo dobra zmiana, <laughs> bo na to nie dało się już po prostu grać. Nieważne, jak fajny board sobie zbudowałeś. Małe zmiany z drzewek, bo to była tylko jedna duża zmiana. No to tutaj mamy Conquerorów na 9 buffik, no i Scrapy na 9 nerfik. No po prostu tutaj była mała dysproporcja, że Conquerorzy byli za słabi, a Scrapy były za dobre na 9. I niestety <laughs> nie ma nerfu na Scrapy. Tak, zaskoczenie, no trudno. Przechodzimy do największych zmian jednostek. No i tutaj zacznijmy od jednostek za jeden, no to w sumie jest tutaj Draven buff. Możliwe, że się pojawi Draven Reroll. Już widziałem, że kilka osób testowało na serwerach i to jakoś się sprawdzało. A teraz będzie jeszcze lepszy. Buffik na AD z Axów, zajebiście. Na Tristar Dravenie. No i tutaj przeciwieństwo, bo nerfimy Steba. Był, no to znaczy nerfimy na niższych poziomach, bo był teraz zbyt OP na pierwszych poziomach. I jego spell heal został znerfiony, ale za to na najwyższym poziomie dostał buffa. Ale nie wiem, czy to nie jest na czterech gwiazdkach chyba. Chyba na czterech gwiazdkach, także <laughs> no tak, także ogólnie nerf. No i nasza najsilniejsza dwójka z tego sezonu, czyli Urgot, oczywiste nerfy na trzech gwiazdkach. Ale czy przestaniemy grać Urgot Reroll? Nie przestaniemy, ale będzie trochę słabszy, więc spoko.
Przynajmniej mam nadzieję, ten nerf nie wygląda zbyt potężnie. Zobaczycie sami. Raczej nie wróżę mu zejścia z świecznika jeszcze długo. Cassiopeia. I tutaj to jest to, o czym mówiłem. Ostre buffy na niemalże wszystkich poziomach. Wszystko zostało zbuffowane. Spell damage i miasma damage, no to mówię wam, dominatorzy, reroll pod Cassiopeję. Czuję, że to będzie to, ale zobaczymy. Może po prostu ona jest teraz tak useless zrobiona w tym sezonie, że nie da się z tego zrobić, ale zobaczymy. Może będzie S plus tier, bo sporo tych buffów. No i czas na czwórki. No to tutaj taka dziwna zmiana w Ambessie, bo na trzech gwiazdkach dostała buffy, widocznie była za słaba na trzech gwiazdkach, ok. No i plus 3 AD, <laughs> także nie bierzcie na poważnie tego buffa Ambessy, tutaj za dużo nie zmienili. Ogromne nerfy dla Ekko, jak najbardziej na plus spell damage, secondary damage, spoko, spoko. Heimerdinger buffy, bo trochę przyćmione, mimo że wizjonerzy są OP, no to tak tego Heimera niechętnie ludzie grają jako carry. Więc myślę, że teraz wizjonerzy Heimer carry mogą być naprawdę broken. Doktor Mundo, tu jest, opowiem wam, co chce Riot zrobić z Mundo. Nie chcą, żeby Mundo był broken z emblematem osiłków, a useless jako jednostka zwykła, jako eksperyment Dominator. Więc no, chcą właśnie te hapeki trochę znerfić, a zbuffować resztę jego tankowatości. Bo dzięki temu wtedy ten Urgot jako zwykła jednostka będzie ok, a jako osiłek już <laughs> mniej broken. Więc czy im się to uda, zobaczymy w tym patchu. Nie są to za duże zmiany, więc obawiam się, że nie aż tak, ale może zobaczymy więcej zwykłych Mundo. No i Eliska na formie pająka, nerfik na manę, bo jest grana niemalże w każdej kompozycji prawie i jest naprawdę broken. I często za szybko się odpala. Pozostałe dwie czwórki to już też tylko taka formalność, bo buffy na trzech gwiazdkach. Garen i Twitch. Kolejne zmiany w postaciach to już są legendy i tutaj mamy nerfik dla Caitlyn na AD o 2 punkty, więc to bardzo mało, nie wiem, co to ma zmienić. No i dość spory nerf dla LeBlanc na swoją umiejętność. Tłumaczą to tym, że LeBlanc była zbyt OP, jeśli chodzi o czarodzieja i ogólnie jednostkę i często ludzie grali LeBlanc 1, mimo że mieli Zoe 2 jako carry, bo była silniejsza. I czas na kontrowersję, czyli nie ma nerfów na Six Costy, tylko jest buff na Viktora, żeby skoro w poprzednim patchu Mel i Warwick byli zbuffowani, a Viktor znerfiony, więc oni byli zbyt broken, no to teraz po prostu chcą, żeby Viktor dołączył do tej broken dwójki i żeby była znów broken trójka. Tak, niestety. Dalej będziemy grali na ludzi, którzy mieli top 8, ale plasują się na top 4, bo trafili lucky Six Costa. Szczerze mówiąc, mi się to często zdarza, więc trochę jestem fanem, ale rozumiem frustrację. Jeśli chodzi o itemki, to tutaj niewielkie zmiany, poza jednym, bo Chembaronowie nie dostaną emblematu. Już nie masz szansy, żeby zdobyć emblematu. Ogólnie jest usunięty z gry, <laughs> więc to, o czym mówiłem, już jest niemożliwe, czyli nie macie szansy, żeby Żeby mieć emblemat na wejściu i mieć tą taką perfekcyjną, łatwiutką gierkę i mieć łatwe top 1. No, bo nie ma już emblematu. I to otwiera nowe możliwości, bo możecie sobie na anomalii wrzucić jakiegoś Chembarona i macie teraz gwarantowane drzewko od nich, czyli powiedzmy wrzucicie Singeda, no to macie darmowego strażnika gwarantowanego. Tak samo, nie wiem, wrzucicie jakąś Renatę, to macie wizjonera. No, rozumiecie, o co chodzi. Darmowy emblemat osiłka możecie mieć w każdej grze niemalże. Emblemat osiłka i możecie wtedy Twitcha abuzować co grę. Więc to otwiera nowe możliwości, ale jeśli chodzi o Chembaronów, no to moim zdaniem RIP. Gold Collector, szansa na Golda została znerfiona, bo był naprawdę broken, zwłaszcza na early stage'u, jak wam wypadnie. No to możecie tak zsnowballować gierkę, że to hit. No i ten armor, jeśli dobrze kojarzę, Mogul's Mail został zbuffowany, bo był useless. Może nie useless, ale w porównaniu do pozostałych, no to useless. <laughs> No i tutaj taka mała, dość nieważna zmiana, że teraz możecie Blue Buffa i Nashor Tootha dawać jednostkom, które nie mają many. No i jeśli chodzi o augmenty, no to macie je tutaj. Możecie sobie na spokojnie przejrzeć, bo jest tego naprawdę sporo i augmentów bym tak nie przeglądał, bo jednak jest tutaj. To trzeba poczuć, to trzeba naprawdę potestować i poobserwować statystyki, co dużo zmienia. Tutaj naprawdę poczuć. Jeśli chodzi o anomalie, no to tutaj zasada ta sama, czyli zbyt broken anomalie dostają nerfy, a te, które są niezbyt wybieralne, no to dostają buffy. Czyli dajmy na to jedna z najlepszych anomalii pod bruiserów, często nawet grana pod Urgota, czyli Last Chance, dostała nerfa o 17% aż, a Touch of Frost, który nie był prawie w ogóle grany, no to dostaje buffa aż o pół sekundy, czyli o 50%. Także no, nerfy i buffy naprawdę spore, więc polecam się albo z nimi zapoznać, albo przez jakiś czas brać tylko te anomalie, które naprawdę czujecie, że są dobre. Ewentualnie poczekać 2 dni i skorzystać z Meta TFT, bo teraz tam mają opcję, że pokazuje wam anomalię, jaka jest dobra dla jakiej kompozycji. <laughs> To jest, powiem wam, kosmos. Jeszcze to trochę raczkuje, bo są małe bugi, ale jak to zobaczyłem, no to fajne ułatwienie. Musicie to sobie obczaić. I również tutaj wam wyświetliłem, jakie bugfixy naprawiły. Mnie to jakoś tak nigdy super nie interesowało. Mam tylko nadzieję, że naprawią ten bugfix z kreatorem drużyn, bo czasem zaznaczasz sobie pasek na zielono, żeby ci pokazywało te jednostki w sklepie, a niektórych ci nie pokazuje, albo nawet wszystkich, więc to było trochę denerwujące, zwłaszcza jak robiłeś sobie wielką rolkę, ustawiłeś sobie te wszystkie jednostki tylko po to właśnie, żeby w tej jednej rundzie porolować, no i nie wyskakiwało ci i musiałeś się dodatkowo powkurwiać, poskupiać i wychodziło na to, że nie hitnąłeś tej Tristar, Zeri czy Renaty.
To by było na tyle z tych najważniejszych zmian. Myślę, że ten patch sporo namiesza, mimo że zmian nie było dużo, no to były naprawdę solidne. Zwłaszcza Chembaronowie, zwłaszcza dominatorzy buff, zwłaszcza brak nerfów six costów, a buff Viktora. No, <laughs> niektóre rzeczy są wbrew logice, ale niektóre w dobrej wierze. Widzę, że te zmiany były w dobrej wierze. Zobaczymy, czy wystarczą. I ciekawe, czy dominatorzy będą OP. I czy skrapy dalej będą S-tierem? No, bez nerfów, więc wygląda na to, że tak. Bez emblematu dalej możecie kierować gierki. Więc niektóre rzeczy się nie zmienią, a niektóre wręcz przeciwnie. I mogą się pojawić nowe kompozycje. Dzięki za oglądanie, powodzenia w giereczkach i siema!